Dobra, szanowni państwo, nie chcę przyciągać. Zapraszam was do mojej drugiej serii na moim kanale Let's Play Pokemon Crystal. Tak? Po skończeniu Ligi Kanto muszę wam przyznać, stwierdziłem, że mam, że mam trochę dość. Odsapnąłem tak gdzieś dwa miesiące. Mama nagle do mnie powiedziała: Maciek, masz ciocię, mieszka w Johto. Powiedziałam, co? I powiedziała, możesz do niej wyruszyć na wakacje takie krótkie, od tego jesteś mistrzem Pokémon. Powiedziałam mamie, a ja już odpoczywałem. No mama powiedziała mi, tam też są gymy Pokémon, tam też jest liga. Powiedziałam, matka, w kroki, ja tam jadę. I dlatego, skoro już powiedziałam wam, co się stało, kiedy was nie było, to pojechaliśmy. I teraz tak, opcje. Ten typ ramki już widzieliśmy, więc zmienimy sobie. Nie. Nie. O kurde, ten zarąbisty. Szybkość tekstu fast. To. Nowa gra. Ściszymy tę muzykę, bo stracę nas bardzo głośno i tym chłopcem. Ta, nie, chyba śpię i teraz musi powiedzieć wszystko. Dzisiaj jest dzień... Znaczy godzina dzisiejszego dnia jest szesnasta. Minutki. Podajmy pod dwadzieścia sześć. Trochę jest do przodu, ale co z tego? E, tak, jest czwarta dwadzieścia sześć. Teraz tak. Cześć, przepraszam, yy, zanim zaczniemy. Tak, witam cię w świecie Pokémon. Moje imię to Oak, jestem profesorem Pokémon, to jest jeden z nich. Oczywiście to jest Pokémon drugiej generacji, Wooper. I to jest tak. E, tak, Pokémon żyją na całym świecie. Yy, tak, jesteś trenerem Pokémon.
Twoje imię to? Oak jest śmieciem, ponieważ nie pamięta nawet mojego imienia. Gościa, który wygrał Ligę Kanto, o którym było głośno we wszystkich telewizorach. On mojego imienia nie pamięta. No debil. Oczywiście widzicie, że zmieniłem ciuszki, ponieważ wiedziałem, że takie są popularne w Johto. To zmieniłem ciuchy. E, tak, Maciek, pamiętam twoją historię. Po pokonaniu Semika w Lidze Kanto chłopak się załamał i postanowił odłożyć Pokémon co najmniej na rok. Ale ty natomiast widzę, że nie odpuszczasz i idziesz dalej po swoje. Więc wyruszaj swoją nową przygodę. Życzę ci powodzenia. No tak. Ja już wyruszam. Nie przeciągam tego i wyruszam. Tak, w komputerku coś jest? Wyłazimy. Och, Maciek, obudziłeś się. Profesor M mówił, że chciałby cię bardzo poznać. Tak, mówił coś tam, że może ci dać swojego pierwszego Pokemona. Mama mi dała jeszcze telefon. Znaczy nie moja mama, tylko moja ciocia, sorry. Dała mi telefon moja ciocia, żebym się nie zgubił w rodzinie Johto, jak coś, to mógłby do niej zadzwonić. Ci, który jest dzień? Taki dajmy na przykład. Tak, taką mam godzinę. Tak, wszystko wiem, ja wiem, jak się korzysta z telefonu, ciociu. No to jest koleżanka mojej cioci na przykład. Coś jeszcze, ciociu? Mam iść do profesora Elma. To pójdę do profesora Elma. Ale ci ludzie, nie chcę z nimi gadać. Pójdę po prostu co zrobić, zrobić sesję, a kazała mi ciocia, po prostu jestem grzecznym chłopczykiem, to pójdę zrobić to, co kazała mi ciocia. Wy byście nie zrobili? Tak, ja, Maciek, witam cię, to jest moje laboratorium. Trochę, no oczywiście nie będę wam tego tłumaczył dokładnie, powiem jak ja mam czasami jest video, a jeśli nie rozumiecie dalej dlaczego, chyba ja przekręcam trochę fabułę gier, po prostu tworzę jakby jedną własną historię. Na przykład idziemy dalej. Tak, witam cię w moim skromnym laboratorium. Jakby byłeś u profesora Oaka, to jest trochę gorsze, ale co z tego? Byłem jego jakby uczniem, bo to tak chyba było w anime. Byłem jego uczniem, no i teraz stworzyłem jakieś właśnie laboratorium w regionie Johto.
Dobra, dzięki Maciek, tak. Chyba coś tam się mnie pyta. O, teraz. O, hej, to jakiś e-mail. Mhm, okej. Hej. Mister Pokémon y, powiedział, że ma dla mnie jakąś przesyłkę. Y, mógłbyś do niego pójść i mi ją przynieść? Weź swojego pierwszego Pokemona, nie ma na co czekać, weź go. Weź jednego z tych Pokemonów na stole. I tak, yy, od razu ostrzegam was. Wy nie wybieracie, którego ja biorę Pokemona. Sam wybieram. Cyndaquil. Ognisty. Czy chcesz go wybrać? Nie. To weź innego partnera. Totodile. Wodny. Nie. To wybierz innego partnera. Chikorita. Trawiasty. Czy chcesz ją wybrać? Nie. I teraz podejmij decyzję. Myślicie sobie, który jest Maciek twój ulubiony? Skoro w Kanto był ulubiony twój Charmander, to to który jest twój ulubiony? Powiem szczerze, moim ulubionym jest Totodile. Drugim na miejscu jest u mnie Cyndaquil, a na ostatnim jest jeszcze Chikorita. Jakoś nie przypadam za Chikoritą, ponieważ ona ma jeszcze najbardziej tu pod górkę, ponieważ ona jakby ma wielkiego pecha, bo yy, te jakby odznaki są dla niej pechowe, bo ona mi jest bardzo słaba. Ale wiecie co? Chcę sobie utrudnić życie i dać szansę temu Pokemonowi, ponieważ nigdy go nie trenowałem. Chikorita! Szczerze, nigdy cię nie trenowałem. A chodź, wezmę cię. Pozyskaliśmy w tym odcinku Chikoritę, nowego członka naszej drużyny. W sumie pierwszego członka. Nie chcę jej nazywać. Tak, profesorze Elm, już idę do mister Pokemona. mister Pokemon, pana mister Pokemon, można tak powiedzieć. Tak. Dał mi swój numer telefonu. Dzięki. To weź, przestań pierdzielić. Daj mi iść. No, dziękuję. Oczywiście butów do biegania nie staliśmy, buty do biegania się chyba staje wtedy, kiedy się... I... Przepraszam was. Kurna, tak jest najgorzej, nie? Chcecie nagrywać? I ktoś się teraz próbuje dodzwonić. To jest najgorsze, nie? Wy mówicie, nagrywam, to cholera nie odpuszczą. Nieważne. Przecież nie każdy jest idealny. I nasz pierwszy napotkany dziki Pokémon w regionie Johto będzie to...
Sentret, Pokemona, którego jeszcze nie znacie. Ja go znam. To jest Pokemon z tego regionu. Chikorita, chłopak. Posiada Tackle Growl. Nie chcę toczyć na razie z tym Pokemonem walki. Podekspię Chikoritę poza odcinkiem. Teraz mam plan iść dalej. Pójdziemy tędy. Oczywiście pierwszego odcinka, jak zwykle, jak w Fire Redach, nie przyspieszam go. Dopiero od drugiego zacznę przyspieszać już grę. Tak jakby pierwszy odcinek to jest. Weźmy Potiona. No fajnie, że go znaleźliśmy, więc ja idę dalej. Oczywiście, jak pamiętacie, w poprzedniej serii, ja tam na dole miałem taki licznik sobie w opisie, ilu udało nam się pokonać trenerów i policzyłem. Nie wiem, czy dobrze policzyłem, możecie sobie policzyć jeszcze raz, bo jak ktoś by tak był chętny mi policzyć. Ale ja sądzę, że dobrze policzyłem. Wyszło, że pokonaliśmy trzystu pięćdziesięciu trzech trenerów. Oczywiście walki podwójne, których nie mogłem uniknąć, liczyłem jako jedną walkę. Jakbym ich mógł uniknąć, to liczyłbym jako dwie. Ale ja tak nie robiłem. Ja zawsze umiem uniknąć podwójnej walki, bo się... Ja nie lubię podwójnych walk. O Rattata! Znany nam Pokémon. Czy będziemy go w tej serii szkolić? Nie mam pojęcia, ale gdyby ktoś wiedział, mam to jedną niespodziankę dla Xenonusa wersja druga. Nie wiem, czy tak się nazywa wersja druga na nowym kanale, a dobra. I w takich rzeczach się zbiera jagody. Jagoda. Mam jeszcze dla niego niespodziankę. On się nie uśmieje, ucieszy, nie uśmieje. Ale jeszcze nie w tym odcinku je zdradzę. Cherry Grove City. Trzeba gadać z tym panem, to on nam da mapę. Ta, i on chce nam pokazać, jak wygląda miejsce ten region, czego bym nie wiedział. A oczywiście my znamy wszystkie tutaj miejsca. To jest Pokémon Centrum. My to wiemy. To jest Pokémonowy Market. My to wiemy. To jest Route trzydzieści. My tego nie wiemy, ale już wiemy. To jest plaża, lubię na nią patrzeć. Mam to w dupie. Chyba nie bądźmy tacy nie mili dla niego. To jest tak dziad. Który po prostu nie ma z kim pogadać, więc nie ma go buzi, to musi do mnie gadać. A to mój dom. Wpadł kiedyś na herbatkę, a ja ci dam mapę. Dzięki. Na dobry początek wypadałoby wam pokazać tę mapę na telefonie. Widzicie? Tak możemy między wszystkimi tutaj miejscami przebierać. Są wszystkie miejsca w regionie Johto. Tak, dosyć długi ten region. Tak, jakby ktoś powiedział, to jest dosyć długi. Tak się przez niego mniej więcej idzie, dosyć długi ten region. Ale dobra. No, tu jest Chikorita i on coś trzyma. I ten pewnie Oramber. Jakąś jagodę mówiłem. Yy, tak, tu jest Chikorita. No i spoko mi się wydaje mniej więcej. Idziemy. Do tego mister Pokemona. Z tego co wiem, on mieszka gdzieś tutaj. Tędy się, żeby się znaczy z nim spotkać. Ścieżka trzydzieści. Piry. Nie mam jeszcze pokeboli. Tego nie umiem łapać.
Ten odcinek będzie tak ma- maksymalnie trwał dwadzieścia minut, ostrzegam was, to jest maksimum. I ten odcinek trwał dwadzieścia minut. Ale chcę też podszkolić chociaż ociupinkę Chikoritę, żeby wbiła chociaż szósty poziom. No, bym wolał mnie na tym Pokemonie, mam nadzieję, że on nie poznał Gasta! Na czwartym levelu bym się obawiał. Tak, kurna. Zabrał nam. No kurna, no nie! Będzie nas bić teraz. Ty pijarz. Ty pijarzu, daj mi spokój. Dobra. Na tobie mogę potrenować, ponieważ jeszcze z tego wiem, w tej generacjach nie było żadnego robaczego ataku. Tackle. Tackle. Działa. Powiecie co? My to przyspieszymy, tylko pierw zobaczymy w setting, jakie mamy przyspieszenie. Nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic. Kurna, to chyba nie ma przyspieszenia. Wiecie co? Żeby zagrać w tę grę, to musiał polecić jeszcze inny emulator. Bo na tym się chyba nie będzie dało. Dlatego w tym odcinku przejdziemy ten kawałek gry. I jak będę zaczynał jeszcze raz tę serię, to znaczy już na nowym emulatorze, nie na tym, na innym. A na nim będę już miał opcję przyspieszenia tej gry, ale niestety ona będzie me- bardzo, bardzo, bardzo szybko wtedy. Będzie mega szybko działać. Będą tutaj szyb-, szybkie odcinki, ale jednak nie będę tak chodził wolno. No przyznajmy się. Ta gra jest za wolna według mnie. Dlatego dobrze nawet, że ten odcinek jest taki wolny. Miał być. Że nie mogę po prostu przyspieszać sobie. Chikorita. Fajnie, użyjmy takla i po prostu pokonajmy. Spudłowałem. Znaczy on spudłował. Fajnie. W sumie, że on spudłował. To jestem szybszy. Szybszy. Się zapomniałem, że mój Chikorita to chłopak, bo zwykle się przyzwyczaiłem właśnie, że Chikorita to jest dziewczyna. Bo nie myślę, że ten Pokémon nie wygląda jak dziewczyna. <clears throat> To jest tak. Caterpie znowu nie trafił. A my trafiliśmy, bo jesteśmy zarąbiści. Oczywiście tackle. O nie, jest Slingshot. Teraz musimy trafić. I może szósty poziom już zdobędziemy. Byłoby spoko szósty poziom mieć. Caterpie odpadł. Jest szósty poziom, to czego chciałem. Dokładnie. Teraz. Pędzę tu. Dzisiaj nagram pewnie tylko jeden sobie odcinek, bo mi się więcej nie chce. Bo ja też mam wakacje. Też muszę odpoczywać.
No, jakaś jeszcze inna jagoda. Później te jagody obczajmy w następnym materiale najprawdopodobniej. To jest tak. Chodźmy tu. Tak, cześć Maciek. To jest właśnie mister Pokémon. Dał właśnie nam mister Egg dla profesora Elma. Bardzo jestem z tego powodu zachwycony. I dziękuję ci za to jajko. A to jest jego przyjaciel, profesor Oak. O, witaj Maciek. Znowu się widzimy, a widzieliśmy się dopiero w Kanto. Pewnie zastanawia się, co ja tutaj robię. Mój przyjaciel mister Pokémon poprosił mnie, żebym ten... Żebym coś mu tam pomógł dopracować. Nie wiem dokładnie czytał co. Popatrzył na moją Chikoritę i widzi, że jest będą bardzo szczęśliwa. Wyruszasz, Maciek, na nową podróż? Przydałby ci się Pokédex. Taki dopracowany Pokédex. Bo to już jest Pokédex z drugiej generacji. Tam sobie Chikorita jest zapisana jako naprawdę dobry Pokémon. No i mister Pokémon powinien podleczyć Pokémony. Dokładnie. Można się u niego przesłać, jak naprawdę podleczyłeś tam Pokémony. Czy jesteś jakby taki trochę lekarzem? Profesor Elm do mnie dzwoni, tak. Maciek, coś strasznego się stało, chodź tu szybko. Co się mogło stać, profesorze Elm? Pędzimy do profesora Elma. Jeśli profesor Elm ma kłopoty, to co my wtedy zrobimy? Że to on nam dał Pokemona. Naszego pierwszego w tym regionie. Musimy mu pomóc. Przynajmniej ja tak sądzę. Nie wiem, czy wy chcecie mu pomóc. Napiszcie mu w komentarzach, czy chcemy mu pomóc. Ja bym mu z miłą chęcią pomógł. Dobra. Hop. Jakąś jagódkę zgarniemy stąd. Dziękuję szybko. Idziemy do profesora Elma. Mówię, co jeśli mu się coś stało, to wtedy ja z tego nie wybaczę. Profesorze Elm! Profesorze Elm! Kim ty jesteś? Yy, właśnie wychodziłem z laboratorium. O, ty też masz Pokemona? Ja też mam. Dostałem od profesora Elma, więc może zawalczmy. Stać mistrzem Pokemon. Walczmy. Walczymy z Maciek versus versus gościu, który wygląda co najmniej dziwnie i wygląda, jakby miał teraz tego Pokebola ten, żeby mu ten Pokemon miał spaść. Dobra, zobaczymy co za Pokemon. Cyndaquil! To ja wystawię Chikoritę do tej walki. A moja Chikorita jest silniejsza, baranie. A twój Cyndaquil jest szybszy. Nie, Chikorita! Zaatakuj tego Cyndaquila, raz, dwa! Pokażemy mu, co to jest współpraca. I jeszcze jeden, tak!
Dasz radę! Tak. Bigo mocno! Tylko że za skryt się nie trafi jakiś, bo wtedy przegramy. A ja nigdy nie przegrywam. Tylko raz może mi się zdarzyło przegrać po Fire Redach. Ale tylko może raz mi się zdarzyło. A tak to nie przegrywam. Jestem mistrzem Pokémon. Przecież w Kanto. Co? A gdy się coś pytał, czy pójdę na po Johto, bo w Pokemon Crystal oczywiście jest jeszcze region Kanto, czy ja tam pójdę? Nie, ja tam nie pójdę. Bo mi się, bo mi się nie chce, bo dopiero jesteśmy po Kanto. Chikorita poziom siódmy. Jest! Chikorita! Pokonaliśmy nieznajomego kogoś! Co, jak to może? Przegrałem. Ach. Co? Moje imię? Oddałem mu kartę trenerską. Nie wiecie, kim on jest? Ja wiem. Wiecie, kto to jest? A tego wam już nie powiem, kto to jest. To, kim on jest, wy się dowiecie wszyscy w następnym odcinku. Tak samo w następnym odcinku pójdziemy pomóc profesorowi Elmowi. Coś mu się tam stało. My tego nie wiemy. Ale to na następny odcinek już może lepiej zostawmy to wszystko. To by było na tyle w tym materiale. Do zobaczenia. Bye bye!